Dobra, idziemy tymi skałami na Interchange na 18:40.
420. Z kawami na Interchange'u?
Tak.
Ale będziemy jebani, panowie.
W dupie to mam. Chcę pograć na czymś innym niż te customsy.
Na szóstą.
Na customsikach dawno nie byliśmy, byku.
Inwajtuję cię, Kamil.
Invite my ass. Dobra, możemy iść na jakąś mapę, którą lepiej znacie, jeśli Iwo chce bardzo wyjść.
No, Interchange'a ostatnio. Włączaj mapę z ideą.
Ale no to ja nie gwarantuję mu, że wyjdzie cało na tej mapie, bo
Nie. Nie wyjdzie i dobrze, weźmiemy sobie jego lucik.
Jebany. S?
Ty się nie wyszedłem.
celowanie w kamizelkę zazwyczaj nic nie daje.
Kurwa!
<laughs> Ja
Co on robi?
Jak można być takim spierdolonym, no?
pierdolę.
<laughs>
Jedziemy. Mam okulary, mam czapkę, mam...
Ja mam uszankę.
A i...
Czwarty tier mam faktycznie czwarty tier klatę.
Ja chcę kurwa umrzeć.
<laughs>
Ale najpierw niech umrze Iwo, żebym umarł z jego girem.
A to spoko. Nie, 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 nie.
Mój skaw ma najmniejszy możliwy magazynek do kałacha, nie ma dust covera, nie ma kolby, nie ma żadnego celownika.
No.
<laughs>
Wow, fantastycznie.
Fajnie.
No to jest luz w ogóle.
Luźny łup.
Ej, ci zabił.
Nie podobają mi się te świerszcze.
No.
Też słyszę te chuje. Też żeś kurwa chciał w środku nocy te świerszcze.
O 6 to jest już rano.
Ty głupi chuj, on chce nas zabić, Kamil.
Esa.
Mam loading loot.
Ja
Mi
Ja mam
też.
się wydaje, że się zespimy po dwóch stronach mapy, nie?
creeper.
5 minutes later.
Czemu wy jesteście na dworze? Jestem kurwa w środku. Co to jest?
Co? Dobra, wiem, gdzie jesteśmy, Kamil, chodź.
Jesteśmy przed głównym wejściem chyba.
Jesteśmy w lewym dolnym rogu mapy. W lewym dolnym rogu mapy
A,
A ja jestem...
jesteśmy. Gdzie jesteś?
Kurwa nie wiem.
W jakim sklepie?
<laughs> W kuchni.
I gościa tam widzę leżącego. Ja pierdolę!
Scav Camp.
Ja pierdolę! Skula mam zajebistego, ale tej broni to ja nie chcę. Patrz, patrz jaką drugą broń miał, patrz. Taką.
Aha, no.
Guys.
30 kakasy, co?
Nie wiem gdzie jestem.
Ja pierdol się, ja mam zajebiste rzeczy.
Zostawiłeś mu coś?
Nie, nawet nóż zabrałem.
Nic. Ja pierdolę.
<laughs> Chcesz nóż?
I żadnego westa nawet nie ma na sobie.
Nie, tu jest AQS.
Nie, no to ja też mam takiego.
No, bo ja teraz mam zajebistego.
No, nice.
<laughs> Bartek, w jakim jesteś sklepie?
Po lewej stronie jest IK.
Frontowe wejście.
Ultra.
Jaki?
On jest na ultra.
Frontowe wejście do tego.
Czekaj, ja muszę sprawdzić, gdzie mam wyjścia, żeby mnie w chuja nie zrobiło. Railway Exit, dobra, Scav Camp to chyba się wychodzi z PMC, ta. Railway Exit to jest w lewym górnym rogu mapy i...
Co jeszcze?
Są tu na piętrze jakieś fajne rzeczy?
Emercom Checkpoint. Mam w prawym dolnym rogu i w lewym górnym rogu mapy wyjścia. Gdzie macie wyjścia? Jak się nazywają?
No, ja mam...
Scav Campa nawet mi nie mówcie.
Checkpoint Railway Exfil.
To w lewym górnym.
Emercom Checkpoint Railway Exfil.
To w prawym dolnym. No to w lewym górnym też. No to wszyscy już się mogli na Railwaya iść, tylko nie wiem, czy tam nie będą kampić.
Mhm, okej.
Bartek, zejdź tu na dół może i...
Ja tu lutuję, byczku.
Ten alarm mógł być dawno temu włączony.
Co to?
Jak coś.
Ja nie wiem, jak to działa.
To jest, że ktoś włącza ten alarm, żeby zrobić questa i wtedy wszyscy się mogą zbiec wokół niego. To nic nadzwyczajnego. Tak mi się wydaje.
Na piętrze jest chuj rzeczy.
A jakichś fajnych, takich za darmo?
No wszystko jest za darmo. Chodzi mi o to, że ja mam w chuj ryzyko teraz, jak wejdę do tej galerii. Mam 30k kasy.
No, dlatego mogłeś wyjść wcześniej, no.
No tylko, że zrobię run through, nie chcę robić też run through.
Mówiłem ci. Ale no to bez znaczenia. Nikt ci nie będzie przecież...
Ja nie będę korzystał z tej broni.
No to ją sprzedasz.
Boże, manekina się przestraszyłem. A sprzedam mechanikowi o wiele taniej, niż jakbym mógł sprzedać na tym markecie. Bartek, idziemy do
Ja bym nie ryzykował dla jednej broni jednak mimo wszystko.
Obi.
Tak to robi.
Kamil, tam jest chuj kompu.
<laughs> Że wiesz, jak się robi. <laughs>
No nie.
O, plecak znalazłem, XD.
A ma cash?
Aż po brzegi.
To jest w plecaku.
A mam tylko single fire na moim kałachu. No super po prostu. Nic nie mam na tym kałachu. Najgorszy możliwy kałach.
Chodź na dach wejdziemy, chodź na dach wejdziemy, będzie fajnie. Ile w ogóle czasu zostało?
20, 15 minut.
15 minut. Nie wiem, czy tak nie wejdziemy na dach, chuj.
Wiesz, że możemy garażami przejść bez problemu, nie?
Typa widziałem na wprost, typa widziałem na wprost, Kamil. Widzę go, w piwni, na parkingu chodzi podziemnym. Na prawo był, Kamil, na prawo był.
To nie ja.
Widzę go, widzę go, widzę go. To jest skaw? Dwóch tu jest. Ty, to są skawy, Kamil, zabijmy ich. Ja tego na lewo, ty na prawo. Co?
Dobra, biegnę do tego na prawo.
Nie wiem, który jesteś ty, więc nie chcę strzelać. Ty jesteś za kontenerem?
Tak!
To nie wychylaj na razie.
Schował się w namiocie. Schował się w namiocie.
Jak tu się kurwa schodzi na dół?
Zabiłeś go?
Nie.
A, dobra, widzę go, zaraz go...
Confusion of the highest order.
Kurwa, co jest z tą bronią nie tak?
To ty go zabiłeś?
Tak, to ja tu jestem. To on ma fajnego kewa, tylko jest rozjebany cały.
On...
Jak coś, możesz sobie wziąć. I Mosina ma. Ja sobie wezmę okulary i czapkę.
To jest Skawran?
Uuu.
Ta, skawran.
Chcesz, tu jest keft, który działa. Chcesz go sobie wziąć? Przy tym drugim gościu. I tutaj leży za tym samochodem przede mną gościu.
Mhm. Poczekaj tylko.
Wsadzę ci do niego ammo do tego twojego SKS-a. Do kieszeni mu wsadzam. Jak coś, to w tacticalu nic nie ma.
Nie masz jakichś medykamentów jeszcze?
Nie mam, mam serek i mam painkillera.
Mhm.
Chcesz serek czy coś? Do kieszeni mu wsadzam serek.
Serek. Dzięki.
Tylko odrobinę serka.
To wychodzimy, Kamil, czy co? Masz chyba te wyjścia, co ja.
No, możemy wychodzić. Nie będziesz miał już teraz tego run through.
No raczej nie. Jaki masz MRCOM checkpoint?
Tak, mam.
Tak? Na pewno, dobra, skończyłem. Wszyscy na nim wyjść.
Co za mapa?
Intercom.
Interchange. Interzmiana.
Wow. That's deep, man.
<laughs>
Dobra, tu powinna być, panie Kamilu, skrzynka z bronią na końcu. A, tylko że na górze.
Czekaj chwilę, tu się ktoś nie ruszał przypadkiem?
A, jebać, nie chcę na górze. To ty jesteś? W krzakach?
Tak, ja poszedłem do skrzyni.
Do przodu poszedłeś? Tu są dwa secret stasze gdzieś.
Znalazłem jeden.
Gdzie? A.
No!
Ojebane, ojebane.
A, rąbany. Myślałem, że ty otwarłeś.
Drugi też będzie raczej ojebany, więc... A, się zmęczyłem. Nie wiem, czy iście tędy ten shopem, jesteśmy w chuj otwarci. A to jest na końcu tego... Może nie, na prawie, prawie na końcu tego muru, jak coś.
Nie wiem, sam decyduję.
Tam jest brama, nie wiem, czy ją widzisz. To prawdopodobnie to.
Dobra, mało owocny był ten run, ale przynajmniej przeżyłem.
Dobry był ten ramen.
Dobry był. Mam 75k.
Bartkowi widzę w szczególności smakował.
Możemy iść na wasze rezerwy, jakie tak lubicie przecież.
No ja mam trochę kluczy na to Reserve w sumie.
No, ja nie wiem, jak się tam gra, więc na mnie wtedy nie polegajcie za bardzo, nie? No.
Iwa jest impostorem.
Ja mam za klucze.
A propos impostora, to bym pograł.
Widziałem, jak wyszedł z Venta.
Ty zapewne nie, Kamil, ale ja bym pograł.
RBBK.
Kurwa!
Coś zrobił.
Zjebałem.
No dobra.
Kurwa!
Nie.
Stracił kasę.
Chuj penis. Czemu to jest takie tanie, kurwa, jak to ma tyle slotów?
<laughs>
What the fuck?
Fajne przekleństwo.
<laughs>
<laughs>
Ty się, kurwa, cieszysz, babusie? <laughs>
Kurwa, chuj penis. <laughs>
No, kurwa, długo będzie jeszcze wracać to skurwysyństwo, którego mi sklikłem. Chyba actually jebać ten plecak.
Dobra, przynajmniej Bartek się wyjebał.
No, cokolwiek dobrego.
Nie.
<laughs>
Nie no, 5000 zarobiłem, nie aż tyle, ile myślałem wtedy, Krzysztof, wiesz? No.
LOL!
Chyba sobie jaja robisz.
Co tam?
Znalazłem Antique Axa, który kosztuje 57 tysięcy i miał go ten.
No. Skaw?
Stary, no skaw.
A możesz go nosić na sobie?
Skawa właśnie noszę na co dzień.
No tak, no właśnie sobie go wyekwipowałem.
Fajnie musi wyglądać.
Ej, fajnie!
Dobra, ja jestem gotów.
Z samej siekiery i z kasy, którą podniosłem ten, to mam 120K. Elo, elo, wy co tam, chłopaki?
I require some loot.
Chyba właśnie, kurwa, panowie, zarobiłem. To jem.
6 B 5 15 Z H
No. Czerwona krowa na B4.
Ja.
Co zrobiłeś?
Nie, nic, szota, oglądam, jak gościu na jakimś turnieju wygrał z drugim w 6 ruchach. Ten jeden gościu to jest XCQ chyba, czy jakoś się tam nazywa na Twitchu.
Szachmat.
2 1 Kamil 1.
No, na pewno.
<laughs>
Szachy? Jaki tam lód leci?
Wszystko.
Dobra jazda, panowie, kurwa. Przez ziemię włoskiej do Ploski. Idziemy do prawego dolnego rogu i otwieramy te dwa drzwiczki.
Ja muszę bunkier znaleźć na rezerwie. Niby.
No. W życiu go nie znajdziemy.
Nie ma tych. Chuj wie, gdzie jest ten bunkier, chuj wie, co jest z tą mapą. Nie znam mapy, chuj. Nie wiem, gdzie są wyjścia.
Co?
No nie znam tej mapy, no.
To chuj, naucz się.
To poznaj.
<laughs>
<laughs> Czemu mi cały czas coś pika w pokoju? Nie wiem co. Nie wiem, czy telefon...
Ta bomba, którą podłożyłem.
Czy bomba, którą nie ma podłożenia?
O.
To.
Już jestem na tym zdupionym rezerwie.
Zaczyna się robić popier.
Otwieraj, kurwa, Liptona i pijemy, Krzysztof.
Ja już mam otwartego.
Ja nie mam Liptona. No.
No to Lipton. Znajdziemy jakiegoś podczas rejdu.
Kurwa, bogaty jebaniec się złapał. Liptona.
Kamil. Kamil.
To, że jest, to nie znaczy, że dojdzie, okej?
No.
Gówno.
Na razie nie dostałem żadnego zaproszenia.
No i dobrze. Gramy.
Wow.
U mnie pojawił się dopiero przed chwilą. O, słyszałem, jak wszyscy zrobili się gotowi, co oznacza, że mam włączone 3 streamy.
<laughs> Chyba, że tylko ja streamuję.
Co za broń jest, kurwa? Czy to jest ta twoja, Iwo, ulubiona broń?
Nie, nienawidzę jej, ale po prostu mam dwie i chcę się <laughs> pozbyć.
Ty! Weź no mi
To się sprzedaj na rynku po prostu.
Nie mogę, nie da się na rynku. Jak już byłeś z czymś na ranie, ta broń mi wróciła kurwa z 4 razy, po prostu nikt jej nie chce.
Ale to jest gówno broń.
Gdzie macie wyjścia?
Co? Chyba sobie żartujesz.
Co? Czego? Że ty tam nie masz wyjścia?
Awaiting session start.
Ja na przykład na ten
A, jestem.
Jesteś już na mapie?
nie wiem. Nie wiem, bo mi się mapa ładuje dopiero.
Ja mam
Śmiech.
Się pytał was.
D2, Bunker, Hermetic Door.
Twoją
Bardzo
Jak to?
starą.
dużo tych wyjść w sumie.
Twoją starą mam.
Sewer Manhole,
Ja oglądam.
Ty, on to czyta, jakby naprawdę już miał te wyjścia.
Scavs Lands, Cliff Descent. No bo mam te wyjścia, no!
Jak to kurwa? <laughs> Ja mam dopiero i się ładuje.
No mam jebanego SSD-ka szybkiego, mówiłem już to.
A SSD-ka.
Też mamy SSD-kę.
Ale ty nie masz takiego zajebistego jak ja. O, cześć, ktoś się zrespił koło mnie.
Jebę cię na łeb. Ty nawet czapki nie masz, kurwa, jesteś głupi.
Ej, czekajcie na mnie!
No. Ja bym szedł na tą wieżę na górze, bo tu zawsze coś jest. I może kogoś wypatrzę nawet z góry. By ktoś mnie nie wypatrzył.
No to se wezmę, jak coś jest. S. Ty masz dwie bronie, gagatku.
Wyciągnąłem sobie. Mam snajperkę i shota. Nie gram już tymi kałachami, pierdolę to.
Ja mam 57 FPS-ów, to jest trochę tragiczne.
Git good.
D2 Bunker Hermetic Door. O nie, to te jebane Bunker Hermetic Doorsy.
Ktoś tam się ruszał?
Bunker Hermetic Doors.
Ja mam to samo. Idziemy coś?
Chwila, bo patrzę dalej. Scav Lance, Sewer Manhole. Armored Train. Tu jest Armored Train. Chyba, nie, na prawo? Tak.
Na prawo jest Armored Train, ta.
To w chuj daleko to jest chyba.
Nie wiem...
Ale to idziemy tam?
Nie.
Nie wiem, gdzie jest D2.
Ja mam broń semi ogólnie, więc jest chujnia, ale... Torba moja, kurwa. Za darmo.
O, kabinet. I jakaś mniejsza skrzynia.
Kurwa. To jest helikopter dojebany na środku placu gry.
Tak, i nikt tam nie chodzi, bo nie chce dostać w głowę.
Idę tam. Kto biega? Wy, tak?
Ja.
Pojebało cię, chcesz zginąć?
Kamil, ty pewnie wiesz, gdzie jestem.
Nie do końca.
Pamiętasz ten pokój, co ci o nim opowiadałem?
A, to się tam zeskakuje, tak? Z góry, żeby się do niego dostać.
Filtr znalazłem.
Filtr? To se wodę nim pofiltruj.
Ja.
<laughs>
Idziemy otworzyć ten pokój?
Ja nie wiem, gdzie ty masz ten pokój, jest.
On jest w tym budynku obok.
No możemy iść, no. Wyrąbane, niech mnie zabiją już, Boże, przecież.
Pompa.
Po co tak odkładać to nieuniknione?
Jestem na frontowym wejściu, jak coś. Tutaj, gdzie wchodziłem.
Hello! Jak będziesz w tym coś miał, to po prostu jebnę. Miałeś coś?
Co? Tu?
Było to w tym coś?
W każdej skrzyni tutaj w tym pokoju.
Tak. Chyba ty żarty robisz.
Chodzicie?
No nie, nie robię.
Nic nie znalazłem.
Jest, to ja, to ja, to ja, to ja.
Nie no, jebać, zabić cię i tak. Czemu nie mogę sprintować, o co chodzi?
Wydaje mi się, że ktoś tu jest.
Zdechłem na strzała, na prawo był. Cicho, Bartek tam jest.
Zacząłem w niego strzelać i mnie zabił. Pierwszy zacząłem w niego strzelać, nawet nie zdążył we mnie wyładować pocisków i mnie zabił.
A. <laughs> Dostałem w Toraksa w budynku naprzeciwko na lewo.
Ale gdzie on jest?
<laughs> Dziurą weszliśmy, chyba chciał strzelić do Bartka, że miał reakcję dobra, to mnie zabił.
A.
Dobra, Toraks XD. Jeszcze ten...
Ja umarłem w
No to czas sobie mapkę odpalić i samemu się
Mas.
Toraksa, ale trafiłem 12 z 14 ammo już i zadałem mu 315 damage'a.
pokierować do wyjścia. <laughs> Reserve. Okej.
Ja nie miałem okazji strzelić po prostu.
Ciało i 52 w armora, a on i tak zabił mnie na strzała. To jest jakiś żart naprawdę.
D2 gdzie jest? Nie pokazuje mi D2, czyli to jest chyba stara mapa.
Idę, idę, kurwa z kawem na faktory, wkurwiłem się. Ja idę tak dla zabawy.
<laughs> W tej grze nie ma zabawy.
Ty, no tak, mam Lockface'a w moim klasiku, kurwa. Tak.
W jakim klaszyku?
No bo se team zrobiłem KFC, chicken, mniam mniam.
Clash of Clans. Co mnie dziwi ta nazwa?
Co? <laughs>
Mogę rozpierdolić jakiegoś dojebanego typa tym skawem? Mogę gro? Proszę. Jeden dojebany typ na tacy, proszę.
<laughs> Mogę wyjść dachem, proszę? Mogę wyjść, proszę, dachem, bo się strzelają koło mnie. Czemu mi ta gra nie pozwala wyjść oknem?
Oskar gra w moim teamku clashowym, ODCK szukam.
Mainuję Kajsę.
I supporta, i mida, i topa.
Mainuję Kajsę tylko. Tą Fazmofobię pograł.
No to...
No, ten,
No właśnie, no właśnie, dobrze.
Będziesz byku w powerze do domu chodził, a ja, że się boję, to będę supportem w samochodzie <laughs> siedział i nie od ten Ghost Orby.
Co? To tak działa? What?
No bo przecież możesz ten GoPro sobie zamontować na ryj i ja wtedy widzę actually.
Pizdę se zamontuj, wszyscy wchodzili.
I ja wtedy, znaczy nie no, tak mówię tylko, że tak można zrobić. Ale dosłownie, jak to zamontujesz GoPro na ryj, to widzę, tak jakby widzę twój, w sensie ekran, tak jakby na swoim. Takiego. Tam to jest za 11 euro chyba, ta Phasmophobia.
Chyba nie ucieknę Hermetic Doorem. Ile jeszcze będą się tam zabijać? Mam heating pipe'a?
Ten się zabił.
Nie mam heating pipe'a. Nie wiem, gdzie jest D2 w ogóle. <clears throat> Cliff Descent.
O, <laughs> patrzę, patrzę, wyszukałem te
100 lat, 100 miło za wcześnie.
bestsellery, patrzę, to taki wiadomość i ta The Last of Waifu, to takie what the fuck.
O kurde, kolejna gierka hentai do przejścia, o tak.
O, las. Super gierka kolejna tego hentai. To jest jak ten, to jest The Last of 1.
Kurde, jeszcze Fury nie przeszłem tej poprzedniej, <laughs> ale mam kolejną do kolekcji, let's go.
Ej, to jest super gra, tutaj Chłopak u mnie na filmiku widzę, ja pierdolę, ale to tak.
Kurde.
Wczoraj chyba?
A no w sumie wczoraj, no.
Wczoraj, no właśnie, no właśnie. Ale to jak my kupimy w dwóch, to psy pchasop chłopia, to ja na to dam.
Dobra, to.
Krzysiu uwielbił.
No to ty będziesz się srał w powerze, a ja będę miał bekę. <laughs>
Super. No, Misio widziałem.
Nie wiem, chcesz, to możemy w to dograć w to ewentualnie.
Czy te bunker Hermetic Doorsy są na powierzchni? Iwo, możesz mi na szybko wyszukać w internecie, czy są na powierzchni te bunker Hermetic Doorsy, czy wewnątrz bunkra?
Nie. Ej, Bartek, kup sobie mnie na urodziny grę.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, a kiedy masz urodziny, byczku?
16 kup sobie mnie na urodziny grę, please. Ty się kupujesz
Jak to?
O, to mi też w sumie może, co?
sobie i będziesz ze mną grał. <laughs> O, i Oskarowi też kup
No.
To co kupujemy?
sobie mnie. Pcha, psa, pcha,
Tak. <laughs>
No nie,
pcha,
Phasmofobia, ty.
nie, nie, nie chcę.
A, bo ty nie lubisz horrorów, kurwa. <laughs> No tak, zapomniałem.
A. O, dobra, to Bartek będzie w aucie siedział. <laughs>
Impostorem. A co się robi w aucie?
Chuj. Bunker
My zakładamy na ryj GoPro i ty
Wewnątrz.
Kamil, to jest na samym końcu musisz
patrzysz ten.
Jej, otworzyłem słoik.
przejść przez kraty jakieś, na górze. Na samym końcu na górze.
Na górze? Na powierzchni?
To jest taki tunel duży? Czy my mówimy o tym samym?
Bunker Hermetic Doorsy.
No to na dół musisz zejść i tam jest tunel taki długi.
Chciałem wam pokazać.
Ja nie wiem, czy my w ogóle jesteśmy w tym samym miejscu.
Widziałeś, Iwo, moją kolekcję na Steamie? Zobacz.
Jaką, a widziałeś, jaką grę fajną Oskarowi kupiłem? Wejdź sobie w aktywność.
Kurde, lepsze Left 4 Dead normalnie.
No.
Zobacz, KFC. Chicken mniam. <laughs>
No ja pierdolę. Rzuciłem flarą w przeciwników zamiast granatem i wiedzą teraz
Zobacz, jaką mam...
Ja pierdolę.
skąd to... Nie!
O, Seven Days to Die, jaka to jest dobra giera, byku.
Mam na to Nie.
Ej, actually ta gra o dziwo chodziła lepiej, bo kiedyś grałem chyba z półtora miesiąca temu, sobie tak dla beki.
Wow, gra. Wow.
Miałem powyżej 80, miałem powyżej 70 FPS-ów w miastach.
Chyba chuja trafi mój klacz. O, pierdolę.
Wow.
No właśnie crazy.
Chyba że zacząłem jeździć autem, wtedy 10.
<laughs> Ja znaczy autem to nie jeździłem. Ale jak Bordo, teraz możesz sobie skuter kupić u tego, u Tradera, nawet nie musisz składać, tylko gotowy sobie kupujesz.
Ale ten...
Kamil, jak coś to ci wysłałem, jak to wygląda.
Kamil teraz rzucający flarę i oglądający filmik, co i jak w ogóle.
I Marków mnie oszukał, napisał, że idzie i nie idzie. <laughs> 140.
Czemu Phasmophobia? Wszystko inne, tylko nie to.
<laughs> No to wszyscy będziecie kurwa w
Wszystko.
Poszukamy duchy.
samochodzie siedzieć.
O, dobra, właśnie.
Będziecie w samochodzie
A
No, ale ty...
siedzieć, całe chodzić.
tylko ty, Paweł, będziesz chodził.
A ty będziesz straszył, no chyba sobie żartujesz, byku, no nie? Dobra, ej, dobra, na urodziny Iwa wszyscy kupujemy sobie Unturned.
Nie. <laughs>
Wow.
O, Witchit! Wyszło 1-0, byku.
No.
Porzucałbym sobie znowu ziemniakami.
Biczy.
Lol, jakie śmieszne.
Paki.
Ej, te gang beatsy są ulane.
Paki, paki.
No chyba ty.
Jak to Brawlhalla 3D.
Kurwa. Nie. Gdzie jest generator? Niech to szlak. No to został Cliff Descent. Ja pierdzielę, to jest na drugim końcu mapy. Kurwa, postać mi zaraz z głodu umrze. Mogę biec cały czas prosto i mieć nadzieję, że nie oberwę. Pierdolę to. Super prosto. Nie masz jedzonka? Nie ma nic, nie wierzę w to. Kurwa mać. Co jest? No nie, chyba sobie żartujecie. Sewer Manhole mi został. Uff.